Po raz kolejny, już 22, w tym roku ze sponsorem tytularnym TAURON 22 Cracovia Maraton, ale to nie tylko maraton, to wiele imprez towarzyszących, także przez cały weekend to biegowe serce Polski będzie biło na pewno w Krakowie. Rynek główny, który pokażemy uczestnikom, ale też kibicom, których serdecznie zapraszamy, ale na całej trasie liczymy na gorący doping. Być może prognozy na ten moment są nie do końca sprzyjające, ale jesteśmy pewni, że ta atmosfera, która towarzyszy biegom, będzie naprawdę gorąca. No a Państwa wsparcie na trasie, wsparcie kibiców będzie niezwykle ważne dla tej rekordowej liczby w tym roku 8 tysięcy uczestniczek i uczestników Cracovia Maratonu. Bieg nocny, 10. edycja, OSHEE na 10 km. Natomiast w tym roku wyjątkowa atrakcja w ciągu biegu, bo możliwość przebiegnięcia przez Wawelski Zamek, także przez dziedziniec, a myślę, że to jest unikatowe połączenie.
Przygotowaliśmy coś nie tylko dla sportowców, nie tylko dla biegaczy, ale również dla mieszkańców, żeby też poczuli tę atmosferę, którą czują nasi sportowcy, którzy zdecydowali się uczestniczyć w naszych biegach. Przygotowaliśmy specjalne miasteczko, gdzie nasi partnerzy i sponsorzy przygotowali różne atrakcje dla mieszkańców. Inne atrakcje przygotował nasz sponsor tytularny Tauron, inne Asics czy OSHEE, więc serdecznie zapraszam. Każdy znajdzie coś dla siebie. Od tych dużych po najmniejszych, więc parking pod stadionem oraz stadion, tam będzie znajdowało się miasteczko, gdzie każdy będzie mógł z niego skorzystać.
176 osób na dzień dzisiejszy jest zarejestrowanych w tych trzech kategoriach, bo oczywiście wózki, osoby niewidome, niedowidzące, jak również osoby niesłyszące. Nasz krakowski maraton bez osób, które startują w kategoriach niepełnosprawności, nie miałby tego kolorytu i dla nas jest to bardzo ważne.